Ikona polskiego BJJ, miło poznać na żywo.
Witam wszystkich.
Jesteśmy tutaj dla trenera Oknińskiego, ale może zaczniemy od Kevina Szaflarskiego. Rozmawialiśmy o nim przed chwilą tutaj poza kamerą. Niepozorny, ale namiesza.
Podczas Mistrzostw Świata, kiedy przegrał Kalata, wszyscy właściwie powiedzieli, no cóż, nie będzie już złota. A ja mówię, no ale został nam jeszcze Kevin. A oni mówią, nie no, Kevin przecież jeszcze wielce się nie bił. Nie, raczej nie. A ja mówię, nie można dyskredytować zawodnika, no, który jeszcze nie wiemy, jaką ma formę. No, okazało się po mojemu, Kevin chyba jak dotąd zdobył jedyny złoty medal w Mistrzostwach Świata amatorskiego MMA. I ja widzę w nim olbrzymi potencjał. Gdybym miał pieniądze swoje, to prawie każde pieniądze stawiam na tego chłopaka. Chcę powiedzieć sponsorom, stawiajcie, a zwrot będziecie mieli dwukrotny albo więcej.
A z czego to wynika? To jest talent, ciężka praca, wszystko naraz.
No teraz to mi zabiłeś klina. Myślę, że ma chęć nauki, to jest pierwsze. Widzę, że to jest jego pasja życiowa, że on mógłby robić wiele innych rzeczy, no bo i gdzieś tam rodzina już coś robi, ma jakieś interesy i tak dalej. Natomiast ja wyraźnie widzę, że on jest ukierunkowany na sport i myślę, że to jest jego największa siła.
No chyba idzie najmocniej jak można, bo trenował z Johnem Jonesem. To już coś znaczy.
No powiem szczerze, akurat ja uważam może troszeczkę inaczej niż inni, że nie jest ważne, z kim trenujemy, tylko co my jakby wnosimy do tego treningu. Ja wiem, że wiele osób się nie zgadza i oczywiście do pewnego momentu, czyli na przykład ja się pytam tak, a gdzie są sparring partnerzy Cro Copa? Gdzie są z tej Chorwacji ci goście, co trenowali? Czemu oni nie są tak dobrzy? No bo dobrym się nie jest dlatego, że się trenuje z Johnem Jonesem, czy to, że ja pojadę, teraz będę trenował na przykład, nie wiem, z jakimś innym doskonałym zawodnikiem, to nie znaczy, że ja taki sam będę. To znaczy, że będę może się przyzwyczaję do jego stylu, że będę umiał się ustawić, wytrzymać, ale to nie znaczy, że jak wyjdę z innym zawodnikiem, to wygram. Owszem, to się bierze stąd, że każdy zawodnik przed samymi startami chce jakby wejść na ten najwyższy poziom i zobaczyć, czy wytrzyma. I faktycznie tak jest, że przed samym startem, załóżmy w tym okresie, kiedy zostaje miesiąc, on powinien mierzyć się z najlepszymi. Natomiast na co dzień wcale nie musi mieć najlepszych zawodników. Ja nawet bym powiedział odwrotnie, może mieć słabszych, dlatego że on wtedy może robić nowe ruchy, uczyć się rzeczy nowych, a jak będzie walczył z bardzo dobrymi, oni mu nie dadzą tego zrobić. On będzie bazował na tym, co umie.
Bardzo ciekawe, no myślę, że ma to sens. Kto jeszcze jest taką perełką, jeżeli chodzi w ogóle o polskie środowisko MMA?
No mówiąc szczerze, od momentu, kiedy PLMMA zeszło troszeczkę ze sceny, ja już tak nie obserwuję tego wszystkiego. Oczywiście obserwuję galę KSW, ale KSW no, ma takich, bym powiedział, stałych zawodników, nie ma tam takiej mocnej fali dopływowej. Mogę powiedzieć, ja wiem, że może to brzmieć tendencyjnie, ale z własnego podwórka, czyli z klubu Ankos. No i tutaj bez dwóch zdań moim faworytem jest Kamil Oniszczuk. Oczywiście jest Daniel Skibiński w tej samej wadze. No, doskonały zawodnik. Nie ma co do tego w ogóle wątpliwości. Natomiast uważam, że Oniszczuk jest bardzo młody i to jest ta jego siła, a już bardzo dobry. No widzimy, że właściwie on nie ma z kim robić, nie? Że ten ostatni rywal, to on właściwie, ja tak myślałem, że on sam mu się podda. Że on go przecież wciągnął do gardy, czyli bał się walczyć w stójce, nie chciał go nawet przewrócić, czyli chciał się znaleźć w parterze jego najsilniejszej strony, a widzieliśmy, jak ta jego najsilniejsza strona wyglądała, czyli w ogóle Kamil go zneutralizował, unieszkodliwił, więc dla mnie Oniszczuk to jest największy, następny największy talent. Mamy jeszcze oczywiście w klubie paru takich talentów i na przykład z bardzo młodych zawodników to bym powiedział Hubert Lotta. No ale waga ciężka, no to są straszliwi, bym powiedział, mordercy, no czyli Andryszak, który myślę, że jak trochę dojdzie do siebie, to będzie dalej mocną stroną. Zresztą znam parę ciekawych historii Michała, gdzie na przykład pomagał sponsorom swoim wydobyć się z tarapatów finansowych. No gdzie możemy o takim gościu słyszeć? To jest naprawdę coś niesamowitego. Także nie dosyć, że to jest znakomity fighter, no to jeszcze doskonały człowiek, dobry człowiek po prostu, takie złote serduszko. Mamy Wałujewa, który Andrzeja to jest takie oczko w głowie, mówi, że to jest najlepszy technicznie i tak dalej, no ale nie, w walkach mu jakoś nie idzie, no tak czasami bywa. No i także bym powiedział, zawodnik, który ode mnie wyszedł, no Artur Głuchowski, który jeżeli tylko zrobi porządki ze swoją głową, a ja uważam, że brakuje mu tylko ciągłych startów, no następny morderca.
No, pokazał się niesamowicie.
Proszę mi wierzyć, że walka była niesamowita, natomiast to było 15% jego umiejętności.
Ja wcale nie uważam, że to było ten, jak byście zobaczyli wszystko, co umie, to lepsze walki daje niż w UFC. To gwarantuję.
To jest wszystko niezwykle ciekawe, ale ten aspekt głowy, no bo są zawodnicy, którzy, jak chociażby Paweł Pawlak, tak się zawsze mówiło, na treningu nie ma sobie równych, no ale gdzieś tam w UFC nie wytrzymał presji. Słyszałem, że on siedział w szatni, mówił, tu jest George St. Pierre, tu jest ktoś tam inny, ja tutaj nie należę. Jak ta głowa jest ważna w sportach walki?
No bardzo ważna i to już wiemy po tym. Natomiast ja często myślę, że jest jakby trochę takie złe podejście, nie? Że niektórzy na przykład w pewnym momencie odpuszczają treningi i mówią, głowa jest najważniejsza, ale jak ja im się pytam, ale co to znaczy ta głowa jest najważniejsza, to nikt mi nie umie odpowiedzieć. Ja nawet pamiętam, ktoś mi pokazał na YouTube trenera reprezentacji polskiej piłki nożnej, który mówił dużo, ale jak mu się zapytali, ale konkrety chcemy, jak to pan robi? Co pan robi z nimi? To on mówi, a to jest tajemnica zawodowa. I proszę mi wierzyć, że to jest totalna bzdura, bo tajemnica zawodowa to są nazwiska, a nie to, jakie on ma narzędzia. Czyli jak się pytamy lekarza, proszę mi powiedzieć, co mi pan dzisiaj zrobił. Ano, zrobiłem jakieś tam bypassy, koronografię i tak. On nie powie, to jest moja tajemnica. I to jest właśnie śmieszne, że dużo ludzi mówi o tej głowie, ale tak naprawdę nikt za bardzo nie wie, co tam robić. Ja uważam osobiście, że są tylko nieliczne, ciężkie przypadki, gdzie powinien wchodzić psycholog, reszta to jest praca mądrego trenera. Czyli trener powinien tak zagwarantować zawodnikowi na przykład ciąg treningowy, powinien mu powiedzieć, jaka jest taktyka wyznaczona i dogadać się z nią, bo to jest tak, że często zawodnik ma inny pomysł na walkę, a trener inny. I powiem szczerze, tu już jest wielki problem, no bo jak to teraz rozwiązać? Nie? Zawodnik powie, ale to ja walczę, a trener powie, ale to ja zbiorę całą opinię, jak przegra, nie? To jest na przykład jedna sprawa,
Ale może, przepraszam, że przerwę, może nie ma czasu na to, może jest tylu zawodników, tyle obowiązków, że ciężko aż tak to zgrać.
czyli coś nie tak z organizacją w klubie. No bo nie można zrzucać na... Albo się przygotowujemy profesjonalnie, albo robimy partyzantkę. No nie, rozumiesz, nie? Czyli odpowiedzialność zawsze i tak bierzemy na siebie. Później my nie powiemy przed kamerami, no tak, ale nam salę zamknęli, my tylko mamy 3 razy w tygodniu, wie pan, jak się możemy przygotowywać? No takie życie, nie? No to trzeba wszystko jakby wkalkulować, czyli ja uważam i nawet mi ktoś mówi, że chciał wprowadzić psychologię dla trenerów. No, normalnie jako podyplomówkę.
I nie zgodzili się. Grono psychologów nie zgodziło się, bo jakby powiedzieli mu, dali mu znać, że a co my będziemy robili, nie? Bo ja powiem szczerze, to nie są, uważam, trudne sprawy, nie?
Stara gwardia trzyma się razem.
Stara gwardia wygrywa.
Ua! <laughs>
20 lat, kiedy to minęło!
Powiem tak, Karol Matuszczak to jest człowiek legenda. To jest człowiek, który sprowadził brazylijskie jiu-jitsu do Polski. Naprawdę wiele mu zawdzięczam, jeżeli chodzi o spojrzenie na brazylijskie jiu-jitsu. No i przez wiele lat trzymamy się razem i się wspieramy. Myślę, że to jest fajne. Rzadko się to zdarza, że ludzie przez tyle lat są dla ciebie w porządku i trzymają się razem. Często jest tak, że ktoś pach, pach i już nie ma. <laughs>
No ja co mogę powiedzieć, nie zawsze nasze poglądy są zbieżne, ale właśnie o to chodzi, że mimo to, że one są niezbieżne, my dalej się cenimy. Nie? Ja na przykład w Mirku bardzo szanuję to, że on taki jest bezlitosny w dążeniu do swojego celu, nie? Że ja mu mówię, ale Mira, no znowu tam to... Miras mówi, ja tak będę robił, nie? No i to jest w nim mocne. Cenię tą jego taką wesołość, nie? Wszędzie, gdzie zawsze z Mirasem byłem, no to zawsze było wesoło i mówiąc szczerze, on nie jest taki, że się obraża, że śmiertelnie jest jakiś ten... Ja wierzę, że jakby dzisiaj tu przyjechałby Pudzian, to nie byłoby żadnych spięć, ścięć, tylko by były jaja, nie? No bo czemu? No bo tak jest właśnie Miras, nie? No i właśnie, jak go za to nie lubisz, a poza tym, no nie wiem, może pewnie nie wszyscy wiedzą, ja na przykład Mirku cenię, że dla niego zawsze jest bardzo ważna rodzina, że chodzi do kościoła z tą rodziną, że dba po prostu i no jest taki tradycyjny, konserwatywny.
I też zawsze pod prąd. Może to nie pasuje teraz do tego ostatniego zdania, ale też ma to swój smaczek.
No to myślę, że to jest cecha silnych ludzi, nie? Że zdają sobie sprawę, że coś jest niepopularne, natomiast oni mają na tyle siły w sobie, że idą i robią swoje.
Ciężko było sprowadzić BJJ do Polski?
Nie, nie było ciężko. To wynikało jakby z takich moich zainteresowań, że ja właściwie zawsze interesowałem się sztukami walki i to wszystkimi. Zbierałem wycinki z gazet, ja do dzisiaj to wszystko mam. No i jak wyjeżdżałem na seminaria, bo ja wtedy aikido trenowałem za granicę, bo co najmniej 3 razy do roku gdzieś tam byłem, Finlandia, Francja, Niemcy, no to gdzieś tam zawsze sobie kupiłem black belta, nie?
Black Belt Magazine. No i tam w tym Black Belcie czytam, a tam jakieś walki bez reguł. Ale pomyślałem sobie, że na pewno chodzi o wrestling, że znaleźli nową promocję w wrestlingu, że ubrali kogoś w kimono, czy ten, nazwali ich stylami i mówię, nie, nie warte. Później patrzę kasety instruktażowe Gracie, ale patrzę na tych Gracie i mówię, no nie no, oni na pewno nie mogą wygrywać tych walk bez reguł, nie? Bo jak Royce'a zobaczyliśmy, Roriona, mówię, poza tym, no właśnie, poza tym to są jacyś Hiszpanie. Jeszcze nie słyszałem, żeby Hiszpania miała jakichś dobrych fighterów. Później kolega przysłał mi ze Stanów Zjednoczonych kasety z UFC i od razu wiedziałem, że to jest to, co chciałem robić. Jak widziałem to jiu-jitsu i właśnie najlepsze jest to, że wszystkich zawsze fascynuje dynamika, siła. Na przykład wielu moich kolegów lubiło Shamrocka, nie? Bo taki napompowany, dynamiczny, a mi właśnie się podobał Royce, no bo wszystkich tych właśnie dobrze wyglądających pokonał i to pokonał bezkrwawo i sam się nie męczył przeważnie. No więc pierwsze, co zrobiłem, to napisałem, zauważyłem, że jest kolumna Grapplers Corner. Tam taki był klient, który to prowadził, Steve Neklia. Napisałem do niego, on mi wysłał najpierw kasety, a później mi zaproponował, że przyjedzie. Znalazłem sponsorów, no i tak zacząłem, on przyjechał do Polski, no i tak się to wszystko zaczęło.
A to piękna sprawa. No i to musiał być taki boom, bo rozmawiałem dzisiaj z Antkiem Chmielewskim. Mówi, że no przecież on był super utalentowanym judoką. Czarny pas. Poszedł na gwardię, gdzie, znaczy on już był na gwardii, ale tam przyszedł raczej niebieski pas, którego poddał.
No właśnie to jest w tym jiu-jitsu takie niesamowite, że niewiele się umie, a jeżeli dostaniemy osobę ćwiczącą, ale nie umiejącą brazylijskie jiu-jitsu, no to jesteśmy tymi zwycięzcami, nie? Że zawsze znajdziemy to dojście do poddania. Nawet Murillo Bustamante, taki też, że mój wzór jiu-jitsu, ale zarówno też trenujący i walczący w MMA, powiedział, mogę walczyć nawet z bestią i jakimś monstrem, ważne, żeby nie wiedziało i nie znało jiu-jitsu. Nie? Także no to jiu-jitsu faktycznie jest takie pierwsze, że miękkie, nie tak jak zapasy, że tam, czy judo, że trzeba ileś razy przewrócić się, rąbnąć, wstać, znowu nas przewraca. Tu leżymy sobie na tych plecach albo leżymy na kimś, no i wyciągamy te dźwignie duszenia, które są niezwykle efektywne. Także ja generalnie myślę, że to jest sport XXI wieku, jako taki sport rekreacyjny. To będzie miało, jeżeli ktoś się naprawdę tym tak zajmie z głową, to to naprawdę może być bomba dla wszystkich.
A to chyba już tak trochę jest w Stanach, że na przykład te akademie właśnie Gracie są jednymi z droższych klubów i tam przychodzą trochę gwiazdy trenować, ale no myślę, że to jest ten kierunek.
No właśnie, dobrze kolega tutaj to powiedział, nie? Bo wszystkie takie nowinki zawsze jednak ciągną z zachodu. No a tam na przykład Firma Google, bodajże Facebook, no to normalnie w pracy jakąś tam mają przerwę na lunch i idą trenować jiu-jitsu. Nie ping-ponga, nie coś, tylko właśnie jiu-jitsu, no bo to się staje modne, a modne dlatego, że jest to po prostu fajne, wciągające.
W pełni to rozumiem, to zapytam, skoro mamy okazję rozmawiać, jak się zmieniło to jiu-jitsu, no bo BJ Penn, człowiek, który doszedł do czarnego pasa w 3 lata, ewenement, każdy, kto trenuje, to wie, o co chodzi, poddaje go Ryan Hall odwrotną skrętówką.
<laughs> No tak, ale BJ Penn już, no ten jego czas tam trochę przeminął, nie? On, myślę, że już, że Hall jest, nie wiem tego na pewno, ale wydaje mi się, że jest młodszy, nie?
A to na 100%.
No właśnie, nie?
Okej, ale no myślę, że
Że?
jednak tak, że faktycznie jest mocno.
A, no właśnie, no i tu już nie mamy o czym mówić, nie? No bo to wiadomo, że w sporcie ta atletyczność, a zwłaszcza na tym najwyższym poziomie, no ma znaczenie. I czy to jest jiu-jitsu, wiadomo, że w jiu-jitsu można przesunąć tą granicę, ale nie można jej odwlekać w nieskończoność. No i ja myślę, że to jest właśnie to. Myślę, że gdyby to był prime time BJ Penna, to Hall by był zmasakrowany, nie? Także no, musielibyśmy ich porównać w innym czasie. To tak jakby, ja wiem, że to nie jest porównanie, ale powiedzmy Ali przegrał z Larry Holmesem. Myślę, że jakby w szczycie był Ali, to by nie dał szans Holmesowi, nie? Ale już był starszy, nie tak dalej. No ale ja wiem też, czego dotyczy to pytanie, że taki wielki talent przegrał z jakimś tam zawodnikiem po paru latach. No i to jest fakt, że ten progres jest niesamowity. To, co mi się najbardziej podoba w tym jiu-jitsu, co na przykład mi się podobało w MMA, ale już nie ma, to była właśnie różnorodność. Teraz UFC sformalizowało wszystko. Są takie i takie wagi, są takie i takie przepisy, są takie i taka ocena walki. I według mnie jest to złe. Na przykład ja się w tym względzie z Mirkiem nie zgadzam. Mirek mówi, musi być wszystko tak i wtedy jest wiadomo, jak trenować. A ja uważam, że nie, dlatego że w różnorodności jest siła. Czyli najlepszy chociażby przykład, co słyszałem z Pawłem Nastulą, kiedy walczył do 95, był doskonałym zawodnikiem. Zrobiono do 100 kilo i już nie był. Czyli te 5 kilo robiło różnicę. I właśnie, gdyby była inna organizacja z innymi przedziałami kilogramów, z trochę innym podejściem do przepisów, to myślę, żeby tylko inni ludzie mogli na tym skorzystać, czyli inne talenty, czyli na przykład ktoś by mógł więcej walki parterowej albo więcej rzutów by się obojętnie, ale Inni zawodnicy by mieli większe pole do popisu i to się dzieje właśnie w jiu-jitsu. Czyli Eddie Bravo robi na przykład turniej z zupełnie odmiennymi przepisami, gdzie jak ja to oglądałem, to już nie można nazwać tego jiu-jitsu. Nie, tam tylko wchodzą dźwignie na nogi, jeszcze tam parę różnych ruchów, ale to tylko na dokładkę. Zupełnie nie nadaje się to do MMA, a MMA było bazą dla jiu-jitsu. Natomiast wchodzi na przykład super pomysł walki bez kimon z liściami. Uważam, super pomysł, a teraz w Polsce, prawdopodobnie w czerwcu, w Łodzi będzie turniej Egzekutor, czyli właśnie, ale formuła w kimonach.
Słyszałem, właśnie ta formuła.
I to jest według mnie dopiero sztos, gdzie możemy zobaczyć, no bo też ja pamiętam, ludzie zaczęli mówić, a zapasy jednak lepsze niż judo, bo zobaczcie, co robią w klatce. Ja mówię, panowie, dlatego, że nie ma kimon. Gdyby były kimona, od razu zaczęliby rządzić judocy, bo ja mam nagrany turniej Lumax, nie pamiętam, w 90 którymś roku z Japonii i tam walczą światowej klasy zawodnicy japońscy, Inoue, Koszaka, nie pamiętam, ktoś jeszcze z ciężkich, w kimonach. I to zupełnie inaczej wygląda. Od razu są klincze u góry, za kołnierze się trzymają, piękne, wysokie rzuty. Także jakby sytuacja albo przepisy rodzą walkę, a nie styl walki.
No właśnie, bo takie klasyczne BJJ nie każdy lubi oglądać, powiedzmy sobie szczerze. Niektórzy nie rozumieją, dla innych jest nużące. Takie turnieje mają szansę to zmienić?
Oczywiście. Ja mówiąc szczerze też przy niektórych walkach jiu-jitsu zasypiam, mimo że się znam na tym, ale to jest nie do oglądania, nie? Oczywiście są walki na przykład Metamoris, czy właśnie, i to jest właśnie szansa dla jiu-jitsu. Oczywiście ważne jest, żeby nie stracić tej głównej idei, że jiu-jitsu musi być skuteczne w realnej walce. Dla mnie to jest jakby najważniejsze. Oczywiście ja nie jestem za tym, żeby nie szły te inne wymysły. Jak ktoś lubi, to czemu nie? Trzeba mu dać taką szansę, ale uważam, że jiu-jitsu brazylijskie nigdy nie powinno stracić tej najważniejszej swojej cechy, z której było znane, jest znane, czyli skuteczności w parterze.
I to jest idealne podsumowanie, zakończenie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.